Hei! Står til. W dzisiejszej lekcji pokażę Wam jedną z najczęściej używanych norweskich struktur. Både og, czyli odpowiednik polskiego zarówno, jak i. A przy okazji dowiecie się również, jak po norwesku powiedzieć i tak, i nie, bo tego wyrażenia nie da się przetłumaczyć dosłownie z polskiego. I wszystko to na prostych, codziennych przykładach, które możecie od razu zacząć używać w rozmowie. Zaczynamy. Jak powiecie po norwesku pracuję dzisiaj? Jeg jobber i dag. Jeg jobber i dag. A jak powiecie pracuję jutro? Jeg jobber i morgen. Jeg jobber i morgen. Både i dag og i morgen oznacza zarówno dziś, jak i jutro. Powtórzcie na głos. Både i dag og i morgen. Świetnie. Jak powiecie po norwesku pracuję zarówno dziś, jak i jutro? Jeg jobber både i dag og i morgen. Jeg jobber både i dag og i morgen. Chcąc zaprosić znajomego na kawę, możemy powiedzieć Skal vi ta en kaffe? Powtórzcie na głos. Skal vi ta en kaffe? Wyrażenie to dosłownie oznacza weźmiemy kawę, ale po polsku powiemy oczywiście idziemy na kawę. A jeżeli chcecie pójść na piwo, to powiecie Skal vi ta en øl? Skal vi ta en øl? Jak zapytacie po norwesku idziemy na piwo dzisiaj? Skal vi ta en øl i dag? Skal vi ta en øl i dag? Odpowiedzcie, nie mogę. Pracuję zarówno dziś, jak i jutro.
Jeg kan ikke. Jeg jobber både i dag og i morgen. Jeg kan ikke. Jeg jobber både i dag og i morgen. Pamiętacie, jak po norwesku powiedzieć w weekend? I helga lub i helgen. Powiedzcie, idziemy na piwo w weekend? Nie mogę. Pracuję zarówno w sobotę, jak i niedzielę. Skal vi ta en øl i helga? Jeg kan ikke. Jeg jobber både på lørdag og søndag. Skal vi ta en øl i helga? Jeg kan ikke. Jeg jobber både på lørdag og søndag. Både ja og nei to odpowiednik polskiego i tak, i nie. Wyrażenie to znaczy dosłownie zarówno tak, jak i nie. Både ja og nei. Powiedzcie, lubisz kawę? I tak, i nie. Liker du kaffe? Både ja og nei. Liker du kaffe? Både ja og nei. Norwegowie najczęściej piją czarną kawę. Svart kaffe. Svart kaffe. Którą często określają zwykłą kawą, czyli vanlig kaffe. Vanlig kaffe. Powiedzcie, lubisz kawę? I tak, i nie. Lubię latte, ale nie lubię zwykłej kawy. Liker du kaffe? Både ja og nei. Jeg liker latte, men jeg liker ikke vanlig kaffe. Liker du kaffe? Både ja og nei. Jeg liker latte, men jeg liker ikke vanlig kaffe. Både ja og nei często skracamy do både og. Både og. Powiedzcie, lubisz kawę? I tak, i nie. Lubię cappuccino i latte, ale nie lubię czarnej kawy.
Liker du kaffe? Både og. Jeg liker cappuccino og latte, men jeg liker ikke svart kaffe. Liker du kaffe? Både og. Jeg liker cappuccino og latte, men jeg liker ikke svart kaffe. Jak powiecie po norwesku? Mówisz po norwesku? I tak i nie. Dużo rozumiem, ale mam problemy z mówieniem. Napiszcie w komentarzu. A jeżeli podobała Wam się ta lekcja, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Takk for at dere så på. Vi høres snart igjen.